Zakończyły się trzytygodniowe półkolonie organizowane przez Nadleśnictwo Włocławek. Leśne wakacje były dedykowane dla dzieci, które spędzały lato w mieście.
Dzieci miały możliwość w tym czasie, oprócz zajęć dydaktycznych, plastycznych, związanych również z wyjściem do lasu, budowaniem szałasów, byli pasowani na półkolonistę. Szereg różnych zajęć praktycznych się odbyło, jak malowanie, zajęcia sensoryczne, zajęcia różnego rodzaju, marsze na orientację, poznanie możliwości poruszania się po lesie z mapą.
W czasie półkolonii dzieci zwiedzały okoliczne lasy.
Wyjazd na szkółkę Kukawy dał możliwość zobaczenia hodowli sadzonek, poznanie procesu produkcji małych drzewek, jak te drzewka rosną, jak leśnicy się nimi opiekują, pielęgnują i potem jak rosną w piękne drzewostany. Również dzieci miały możliwość wyjechania na ścieżkę dydaktyczną Dzilno, gdzie poznawały walory przyrodnicze tego terenu. Miały okazję, jak zawsze na koniec każdego turnusu, mieć dzień luźniejszy, z ogniskiem, kiełbaską.
W leśnych wakacjach udział wzięło ponad 100 najmłodszych włocławian.